Czy rzeczywiście ochrona języków mniejszościowych w Polsce doprowadzi do zniknięcia języka polskiego? Czy chodzi o jakiś planowany rozbiór Polski, jak sugerowały niektóre osoby w komentarzach pod poprzednim filmem? Spójrzmy sobie na dane ze spisu powszechnego. Jeśli chodzi o języki kontaktów domowych w Polsce, to języki inne niż język polski to mniej niż 5%. Czyli tak naprawdę Polska jest bardzo jednojęzycznym krajem. Ponad 37 milionów ludzi posługuje się językiem polskim na co dzień w domu, według ostatniego spisu powszechnego. Wśród tych 5% znajduje się bardzo dużo języków nieregionalnych, czyli języków osób, które na przykład przyjeżdżają do Polski, mają rodzinę w Polsce, albo po prostu osób dwujęzycznych. Jeśli spojrzymy na same języki regionalne w Polsce, te języki mniejszościowe w różnych częściach Polski, to jest mniej niż 2%, coś około 1,6%. Oczywiście to są tylko estymacje, bo nie wszyscy się przyznają, może być tego trochę mniej lub więcej w jedną lub w drugą stronę, ale to naprawdę jest bardzo mało. Sam język podlaski, który w ostatnim spisie powszechnym był uwzględniony jako gwary podlasko-ukraińsko-białoruskie, to generalnie jest bardzo, bardzo mało. W spisie powszechnych tych osób było coś o ponad 3000. Według estymacji badaczy zajmujących się tym tematem tych osób może być do 32 tysięcy. Czyli to jest wciąż bardzo mało. Pamiętamy, mamy ponad 37 milionów, blisko 38 milionów osób w Polsce, które mówią w języku polskim i jakąś malutką grupkę osób, które mówią w języku regionalnym. Czy język polski naprawdę jest na tyle słaby, żeby te 30 tysięcy czy 3 tysiące osób mogły wpłynąć na jego status poprzez staranie się o ochronę swojego języka? Polska jest generalnie wyjątkowym krajem pod względem tego, jak bardzo jednojęzyczna się stała. Na to, że byliśmy krajem wieloetnicznym, byliśmy krajem, w których bardzo dużo różnych grup z różnego pochodzenia, różnej religii współżyło koło siebie, to w tym momencie mamy naprawdę bardzo jednojęzyczną sytuację. Wszelkie starania o zachowanie różnych języków regionalnych, o ich status, o ich ochronę, tak naprawdę są staraniem o zachowanie naszego wspólnego dziedzictwa, czyli tego, jak Polska wyglądała, czym była. Te języki i tak tam są. Nawet jeśli nie nazwiemy ich językami, nawet jeśli będziemy się zapierać. To nie jest żadna zaplanowana akcja. To jest po prostu mówienie o rzeczywistości Polski takiej, jaka teraz jest.